Osobowość ryb. Ryby postrzegane są jako bardzo zmienne znaki zodiaku. Dlatego trudno jest określić ich osobowość. Ich częsta huśtawka nastrojów może być irytująca dla ludzi w otoczeniu. Postrzegane są jako zabawne oraz naiwne, które często mają głowę w chmurach. To osoby bardzo kreatywne o nieszablonowym myśleniu. Mają naturalny talent artystyczny, a bujna wyobraźnia pozwala im tworzyć niezwykłe dzieła. Są pozytywnie nastawione do ludzi i świata. Ich otoczenie często jest zainspirowane tym, że potrafią oni w każdej sytuacji dostrzec coś dobrego. Ryby zawsze starają się wesprzeć tego, kto takiego wsparcia potrzebuje. Mają bardzo dobrą intuicję. Dzięki niej udaje im się uniknąć przykrych wydarzeń. Ryby są bardzo życzliwym znakiem zodiaku. Kiedy zauważą w kimś coś dobrego, potrafią to docenić. Są szczerze zainteresowane poznaniem drugiego człowieka takim, jakim jest on naprawdę. To osoby cierpliwe i wyrozumiałe. Ponieważ są bardzo wrażliwe i emocjonalne, to również łatwo popadają w negatywne emocje. Ich nastrój może się bardzo szybko zmienić, gdyż czują wszystko niezwykle głęboko. To znaki, które często rozwijają się duchowo, co pozwala im zachować w życiu balans. Ryby są bardzo zaangażowane w relacje. Gdy zaczynają się z kimś spotykać, dokładają wszelkich starań, aby dobrze poznać daną osobę, a także by ta osoba dobrze czuła się w ich towarzystwie. W stałych związkach nie szczędzą czułości swojemu partnerowi. Wierzą w romantyczne relacje i są bardzo szczęśliwe, kiedy mogą takiej doświadczyć. Wybierając partnera życiowego, skupiają się na jego cechach charakteru. Nie są powierzchowne, a wygląd fizyczny ma dla nich drugorzędne znaczenie. Ryby mają analityczny umysł. Lubią rozwiązywać zagadki, a szukanie rozwiązania sprawia im dużą przyjemność. To dobrzy obserwatorzy, którym nie ucieknie żaden szczegół. Z łatwością potrafią odczytać mowę ciała i odkryć prawdziwe oblicze swojego rozmówcy. Ryby łatwo zjednują sobie ludzi i nawiązują nowe znajomości. To osoby o dużym sercu, są dobre i życzliwe. Potrafią wyczuć, jeśli ktoś ma gorszy humor i śpieszą wtedy, aby taką osobę pocieszyć. Są wrażliwe na potrzeby innych i często stawiają je ponad swoje. Są bardzo empatyczne i głęboko współodczuwają emocje innych. Ich pomoc jest bezinteresowna i nie oczekują niczego w zamian. Trudno im podejmować konkretne decyzje i przeważnie bywają niezdecydowane.
W głębi serca ryby często boją się odrzucenia i tęsknią za prawdziwą miłością. Jeśli natomiast poznają kogoś, z kim od razu poczują mocną więź, potrafią się szybko przywiązać i zakochać. To osoby, które również lubią od czasu do czasu pobyć w samotności. Czas spędzony sam na sam pozwala im się zrelaksować i wyciszyć rozbiegany umysł.